Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie. Nazywam się Frederick Rossakovsky-Lloyd i kilka lat temu założyłem akademię, której celem jest propagowanie zdrowia. Prowadzimy szkolenia w zakresie naturoterapii, e, koncentrujemy się na e, technikach dotykowych, do których należą akupresura, akupunktura, refleksologia, różnego rodzaju słowiańskie metody, starochińskie metody, czyli meridiany, marmy, czyli e, cała ajurweda uciskowa. Tak więc w tym się specjalizujemy, ale prowadzimy też warsztaty z zakresu właśnie różnego rodzaju form naturoterapii, również tych bezdotykowych. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy, ponieważ krążenie limfy i krążenie energii w naszym ciele jest priorytetowe i jeżeli tam wszystko dobrze się dzieje, to jesteśmy zdrowi. Z refleksologicznego punktu widzenia możemy wpływać właśnie na krążenie zarówno prany, energii wewnątrz nas, jak i też e, układu limfatycznego i całej limfy, czyli całej chłonki w tych naczyniach chłonnych zwanych układem limfatycznym. Każdy wie, że nasze ciało, każdy naturoterapeuta powinien przynajmniej wiedzieć, że nasze ciało to nie jest tylko ciało fizyczne, ale również ciało magnetyczne i ciało eteryczne, które jest bardzo rozległe i składa się z wielu części. Wyróżniamy dziesięć takich składowych e, i warstw jakby tego ciała eterycznego. My się będziemy zajmować tylko tymi najbliższymi e, leżącymi koło ciała warstwami, bo właśnie tam, e, tamte warstwy mają największy wpływ na nasze zdrowie i jeżeli tam się pojawiają jakieś zaburzenia, to wtedy możemy to odczuć na zdrowiu, prawda? Jeżeli na przykład jesteśmy w niekomfortowych psychologicznie sytuacjach, na przykład idziemy do jakiegoś miejsca, gdzie jest atmosfera, która nam nie odpowiada, no to możemy wyjść z takiego miejsca bardzo zmęczeni, prawda? Może nas boleć głowa albo zwyczajnie możemy się czuć niewłaściwie, nie tak jakbyśmy chcieli, prawda? Jeżeli takie e, sytuacje zdarzają się często, na przykład pracujemy w środowisku, które nie jest przyjazne dla nas i źle się z tym czujemy, no to wtedy, to wtedy możemy nabawić się jakiejś chronicznej choroby, zawodowej choroby albo też różnego rodzaju dysfunkcji, najpierw być może psychologicznych, a potem, e, potem fizycznych, prawda? Jak to się dzieje? <clears throat> Jeżeli idziemy albo przebywamy w jakimś środowisku, które nam nie odpowiada, e, ta atmosfera, która nas otacza, powoduje różnego rodzaju napięcia. Z energetycznego punktu widzenia Zaczynają się kumulować te energie, niewłaściwe emocje wokół naszego ciała. Mogą się tworzyć różnego rodzaju przyczepy, mogą się tak zwane, mogą się e, krążyć jakieś negatywne energie. Mogą też być takie energie, czasami one e, są przedstawiane jakby jako magnes, prawda? Jest jakieś skupisko e, niechcianej przez nas energii, zwanej negatywną, i ona przyciąga jakby, tak jakby magnes przyciągał opiłki naszej własnej energii i tworzy się jakby skupisko energetyczne w jakimś miejscu i pozbawia energii jakąś część naszego ciała. Możecie sobie wyobrazić magnes włożony w opiłki, prawda? No to te opiłki się do tego magnesu przykleją, a tu powstanie taka pusta przestrzeń. To mniej więcej tak to działa, prawda? I o co chodzi? Jeżeli na przykład cały czas nasz szef, prawda, mówi nam jakieś rzeczy nieprzyjemne i tak dalej, to w zależności od tego, w co uderza, w jaką emocję uderza, te skupiska, ten magnes y, przysłowiowy będzie się gdzieś osadzał. I na przykład może, może się osadzać w okolicach czakry sakralnej, wtedy będziemy mieć bóle dołu brzucha, będziemy mieć na przykład nieregularne miesiączki, jeżeli jesteśmy osobami miesiączkującymi, czyli kobietami, które mają miesiączki, jeżeli, ale możemy mieć też zaburzenia pęcherza, to już dwojga płci i tak dalej. Jeżeli to uderzy w czakrę splotu słonecznego, to możemy mieć problemy z trawieniem, chorobę refluksową, jakieś takie zaburzenia w trawieniu i tak dalej. Jeżeli to uderzy w czakrę serca, no to możemy mieć problemy na przykład z ciśnieniem albo z sercem, z rytmem serca, jakieś bóle, bóle w, klat-, w klatce piersiowej, ale to mogą być też inne rzeczy, na przykład no, powiedzmy czakra serca nie tylko z sercem jest związana, tylko na przykład jest związana również z grasicą, a grasica jest organem odpowiedzialnym za naszą odporność, prawda? To tam się produkują limfocyty typu T, dzięki którym no, potrafimy zwalczyć różne patogeny, nie chorować i tak dalej, i tak dalej, prawda? Zwłaszcza teraz w grudniu, kiedy, kiedy jest no, bardzo dużo różnych patogenów lata, pogoda jest niewłaściwa w Europie, czyli tak no, właściwa, niewłaściwa, no po prostu niesprzyjająca zdrowiu przy naszym niehigienicznym trybie życia. To jak mamy zaburzoną grasicę, jeżeli ktoś bombarduje naszą czakrę serca, no to wtedy bardzo szybko się przeziębiamy, prawda? Jeżeli ktoś bombarduje w czakrę gardła, no to wtedy możemy mieć różnego rodzaju infekcje tutaj, prawda, w okolicy, ale tak samo może się zaburzyć nasza ym, tarczyca, prawda, co potem może wywołać różne inne choroby. Bardzo dużo ludzi ma na przykład problemy z tarczycą teraz, ponieważ żyje niehigienicznie i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś będzie w trzecie oko celował i, i zaburzał nam energię, to wtedy powstaną na przykład bezsenność, nerwice i przeróżne inne choroby psychologiczne o podłożu właśnie takim.
Być może będziemy mieć koszmary, być może nie będziemy spać i tak dalej. Co to znaczy celować w jakąś, w jakąś czakrę? No na przykład jeżeli nam ktoś mówi, że jesteśmy nieatrakcyjni, brzydcy, że jesteśmy do niczego i tak dalej, no to wtedy na sakrum, prawda, nam siada. Jeżeli ktoś mówi o naszych rodzicach, rodzinie, o naszym pochodzeniu, to wtedy, bo nie powiedziałem wcześniej o czakrze korzenia, czyli uderza w najniższą czakrę. Jeżeli ktoś będzie mówił, stresował nas ogólnie, jeżeli ktoś będzie wymagał od nas jakichś poświęceń, nie dawał nam za dużo czasu na zrealizowanie tego, o co prosi i tak dalej, to wtedy będzie uderzał w czakrę splotu słonecznego. Jeżeli ktoś nasze emocje, uczucia będzie nas obnażał albo na przykład w jakiś sposób nas poniżał, no to wtedy będzie w czakrę serca. Jeżeli ktoś będzie nas zmuszał do wypowiadania rzeczy, których nie chcemy, prawda, albo kłamać, bo na przykład trzeba nieraz w pracy, bardzo często zresztą ludzie do mnie przychodzą i mówią, słuchaj, no ja muszę kłamać, nie mogę powiedzieć tego, co myślę, muszę być uprzejmy, muszę, <clears throat> ta wymuszona uprzejmość, wymuszone słowa, które wymawiamy, bardzo często właśnie nam bombardują czakrę gardła. Czakra trzeciego oka, jeżeli ktoś będzie nam, nas zmuszał do tego, żebyśmy cały czas myśleli o jakichś konsekwencjach, które mogą ewentualnie pojawić się w związku z naszym wykonywaniem czynności zawodowych, prawda? Czyli na przykład musimy się martwić co jutro, na przykład deadline jakaś, jakieś zadanie musimy wykonać, coś się ma jutro wydarzyć, cały czas żyjemy w takim spięciu, no to wtedy zaburzy się czakra trzeciego oka. A czakra korony na szczęście jest rzadko zaburzona, ale jeżeli już, to naprawdę jest to problem. Jeżeli ktoś ogólnie nas stresuje, ogólnie nas poniża, ogólnie powoduje, że nasze życie, że czujemy się jak w więzieniu, że czujemy się jak w potrzasku. Wychodzimy z pracy, nie możemy znaleźć spokoju w domu, nikt z domowników nas nie, nie rozumie, a w pracy jesteśmy cały czas jakby prześladowani, nie możemy nic zrobić, nie możemy zrezygnować z tej pracy, a jednocześnie nie chcemy tam pracować i mamy takie ogólne dylematy, jakby jesteśmy w klatce, z której nie możemy wyjść, to wtedy jest zaburzona czakra korony. No i wtedy, jeżeli są takie zaburzenia w czakrze korony, to może nawet dojść do różnego rodzaju nowotworów albo jakichś chorób autoimmunologicznych, które potem będą bardzo trudne do wyleczenia, jeżeli w ogóle nas nie zabiją, prawda? Tak więc e, tak się właśnie celuje w czakry, jakby ktoś chciał wiedzieć. No i teraz e, ogólnie mamy różne warstwy tego ciała e, e, eterycznego. <clears throat> Możemy sobie to wyobrazić jako otaczającą nam, nas energię, prawda? No, e, wszystko wytwarza jakąś energię, jakieś biopole, jakąś temperaturę i tak dalej, i tak dalej. Więc tak możemy sobie to wyobrazić, prawda? Prawda? Wszystko, co nas otacza, jest związane z naszym ciałem, prawda? To tak samo jak byśmy byli przy czymś bardzo ciepłym cały czas, to w końcu nam będzie zbyt gorąco, albo jak będziemy mieć coś bardzo zimnego obok całego ciała, no to w końcu się wyziębimy i zrobi nam się bardzo zimno. Tak samo te energie na nas wpływają, prawda? Ja mówię tutaj o takiej bioenergii, o tym, o, o tych ciałach eterycznych, ale również bardzo podobne e, e, nauki można e, pobrać z zakresu psychologii, prawda? Bo oni też mówią, że stres, emocje i tak dalej, i tak dalej mogą nas uszkadzać. My w bioenergoterapii bardziej i w refleksologii bardziej wiemy, jaka emocja w jaką czakrę może uderzyć. To może być, jeżeli na przykład robimy wywiad z naszym klientem, to możemy bardzo łatwo rozpoznać, z jakiej emocji która choroba powstała i bardzo łatwo możemy przywró- przywrócić tą zdolność organizmu do y, samoleczenia. Więc jeżeli ja widzę na przykład osobę, która jest na coś chora, to zadaję jej najczęściej e, pytania, które e, już wiem, e, w jakim obszarze ta choroba się znajduje. Zadaję dodatkowe pytania, które potwierdzają albo bardzo rzadko e, kierują mnie gdzie indziej, prawda? Więc to są, to są bardzo ważne takie rzeczy, żebyśmy wiedzieli. No i teraz tak, jeżeli, jeżeli na przykład chcemy, chcemy wyrównać tą energię, jeżeli chcemy oczyścić się energetycznie, to przede wszystkim możemy robić coś takiego, co jest znane jako uziemianie. Uziemianie, to już mówiłem milion razy o tym w różnych wykładach, po prostu trzeba zdjąć buty i się przejść po trawie, przejść po ziemi, po ziemi najlepiej, żeby dotknąć na naszymi stopami ziemi. Przede wszystkim to bardzo wycisza, bardzo relaksuje, bo to można połączyć z czymś takim jak medytacja, więc możemy stanąć w rozkroku w pozycji góry, czyli boczna krawędź stóp musi być nie szerzej niż nasze biodra, więc ten rozkrok nie może być zbyt szeroki. Stajemy, stajemy w takim rozkroku, ręce wzdłuż ciała, zamykamy oczy i przez chwilę stoimy i oddychamy. Możemy oddychać, najlepiej oddychać w ten sposób, że wdychamy powietrze nosem przez trzy sekundy, potem na trzy sekundy zatrzymujemy je w płucach i potem wydychamy to powietrze ustami, delikatnie, tak jakbyśmy chcieli gwiznąć, tak? W ten sposób wydychamy dwa razy dłuższym czasie niż wdychamy, czyli jeżeli trzy sekundy wdychamy powietrze, to wydychamy przez sześć sekund i potem znowu robimy trzysekundową przerwę. Możemy zwiększyć ten czas, jeżeli mamy pojemność taką płuc, jeżeli potrafimy tak wolno oddychać, bo na przykład moi bardziej za-, zaawansowani studenci potrafią przez siedem sekund wdychać powietrze i przez czternaście je wydychać i sześciosekundowe przerwy robić, prawda? Więc w zależności od waszych możliwości indywidualnych. Jeżeli tak się uziemimy, jeżeli tak stoimy, to po dziesięciu, piętnastu takich wdechach nasz umysł, nasze ciało naturalnie się zrelaksuje i wtedy możemy sobie wyobrazić, że po prostu całą tą energię z nas, negatywną, zaczynamy Zaczyna ona wpływać do ziemi i pozbywamy się tej energii. To psychologiczno-bioenergetyczne działanie rzeczywiście pozbawi nas takiej negatywnej energii, szczególnie negatywnych myśli, negatywnych odczuć, napięcia i to bardzo pomaga. I potem możemy stać, nie wiem, pięć dziesięć minut, jeżeli możemy. Jeżeli jest zimno, to oczywiście tak długo nie możemy stać. Zamiast tego możemy po prostu pochodzić, zacząć się uziemiać, prawda? Można się też przytulić do drzewa, to bardzo dobry pomysł. Drzewa mają moc wyciągania złych energii, złych emocji, więc praca z drzewem, najlepiej sobie wybrać drzewo, które będzie naszym przyjacielem, w cudzysłowie przyjacielem, takie, z którym się zaprzyjaźnimy, znowu w cudzysłowie, prawda? Wybrać sobie drzewo w ustronnym miejscu. No i jak sobie już je wybierzemy, to e, musimy zapytać za każdym razem, czy możemy oddać mu tą negatywną energię. E, drzewa potrafią, e, drzewa potrafią e, e, wyciągać, e, thank you, e, potrafią wyciągać z nas negatywną energię i ją e, dezaktywować, prawda? Unieszkodliwiać. Tak więc jeżeli się przy, przy E, przykleimy, przytulimy do tego drzewa, to ono, jeżeli sobie wyobrazimy, pobierze z nas tą energię. I psychologicznie to też będzie bardzo dobrze działało, prawda? Jeżeli na przykład mamy różnego rodzaju e, zwierzęta w domu, to im nie oddajemy energii, ale głaskanie, przytulanie e, takich psów pomaga nam bardzo też e, w emocjonalnej, nabyć emocjonalnej siły, więc można mieć, dobrze mieć je zwierzęta, szczególnie psy i koty, tylko im nie przekazujemy energii. Szczególnie koty potrafią pobierać e, e, taką negatywną energię i one nawet ją lubią, bo one ją potrafią zamieniać, prawda? Koty to rzecz jasna magiczne zwierzęta, a psy to nasi przyjaciele ogromni, prawda? Można mieć też inne zwierzęta, prawda? No w zależności od upodobań. W każdym razie natura potrafi nas leczyć. Jeżeli chodzi o krążenie limfy, tak jak powiedziałem na początku, krążenie energii, możemy ją usprawniać w różny sposób. Na przykład, to już kogoś potrzebujemy do tego zabiegu, musi wiedzieć, gdzie mamy czakry, prawda? Tak więc mamy czakrę korony, czakrę trzeciego oka, czakrę gardła, czakrę serca, potem jest tam, gdzie się żebra łączą, jest czakra splotu słonecznego, w okolicach pępka, można powiedzieć tam, gdzie pępek, żeby łatwiej było, mamy czakrę sakralną i tam, gdzie się nasze włosy łonowe zaczynają, nieco nawet niżej, czakrę korzenia. I te czakry, te czakry powinniśmy znać, ich położenie też i możemy rękoma dotykać tych czakr. Najlepiej lewą ręką dotknąć się do czubka głowy i potem dotykać się po dziesięć sekund do danej czakry. Jeżeli nie macie większych progów wtajemniczenia i jakichś tam ćwiczeń, to wystarczy, że tak zaczniecie dotykać i to zacznie działać, prawda? Bo to zawsze działa, tylko na wyższych poziomach możecie jeszcze na przykład doładowywać, ujmować energię, wyrównywać energię, ale na samym początku można tak dotykać Po pięć, siedem, dziesięć sekund do takiej czakry. Możecie sobie też dotykając wyobrażać właściwy dla danej czakry kolor i to będzie ją harmonizowało. Potem możemy na ciele od stóp, tak jak wskazówki zegara wychodziły, do samych stóp, czyli od głowy do, do stóp i z powrotem, tak krążyć dwoma rękoma nad ciałem, prawda? Jeżeli będziecie chociaż mieli trochę takiego wyrobienia bioterapeutycznego, to zaczniecie czuć zmiany temperatury nad daną osobą w danym obszarze i wtedy możecie tam się zatrzymać, jeżeli jest e, na przykład e, e, za zimno i spróbować doładować energię intencjonalnie, albo w ten sposób rozproszyć energię, jeżeli zobaczycie, że tam jest za gorąco, albo poczujecie mrowienie i stwierdzicie, że tam jest za dużo energii. Jeżeli jest za dużo energii w danym obszarze, to może być ten magnes, o którym mówiłem. Magnes mówię w cudzysłowie, żeby to lepiej zrozumieć, prawda? Więc możemy zrobić magnes. E, przepraszam, bo tam mi machają cały czas, to dzieci się bawią przed kamerą, trudno jest mi mówić. E, tak więc jeżeli tak zrobimy, to wtedy rozpraszamy te opiłki. Pamiętacie, mówiłem o tym, i one wracają tam, gdzie powinny być, prawda? Więc w ten sposób możemy robić. Na stopach dobrze jest tą stopę rozluźnić przede wszystkim. I teraz proszę pamiętać, że na stopie również energia idzie w, ten, w tym kierunku, jak ja to nazywam ruch pływania. Tak więc jest to taki ruch, jakbyśmy pływali, prawda? Nie jest to ruch zgodny z, ze, ze wskazówkami zegara, bo byłby on sprzeczny, inny na dwóch stopach i nie jest to taki ruch e, przeciwny, tylko jest to ruch w taki, czyli na lewej stopie jest to ruch zgodny ze wskazówkami zegara, a na prawej stronie ruch przeciwny do wskazówek zegara. Ja to nazwałem ruchem pływania i to najlepiej obrazuje ten ruch, ten kierunek, który chciałbym uzyskać. Więc dobrze jest masować stopy właśnie takimi okrężnymi ruchami. Na samym początku bez żadnego wtajemniczenia można w ten sposób masować, że masujemy od jakby rantów, krawędzi stopy po coraz mniejszych kółkach, aż kończymy na samym środku stopy. Możemy masować kciukami, możemy masować całymi dłońmi, to już od waszego uznania, jak tam chcecie. W każdym razie to bardzo pomaga energetycznie oczyścić, może nie oczyścić, ale wyrównać tą energię, te wszystkie blokady. Można też e, zrobić tak zwany masaż motyla e, albo trzepot skrzydeł, e, jak ja to nazwałem w książce. Polega ten ruch na takim bardzo delikatnym dotyku opuszków palców na całym ciele i to też bardzo ładnie wyrównuje energię, więc w ten sposób możemy na takim podstawowym poziomie doprowadzać osoby do takiego emocjonalnego balansu, do wyciszenia i do tego, że się będzie lepiej czuł, prawda? Jeżeli chodzi o układ limfatyczny i o chłonkę, to już wczoraj mówiłem w wykładzie, że najlepsze, najbardziej akuratne refleksy znajdują się pomiędzy kośćmi śródręcza i na stopie pomiędzy kośćmi śródstopia i po prostu powinniśmy w ten sposób je masować. Masujemy je od dołu do góry wtedy, kiedy chcemy podnieść e, energię i podnieść e, działanie, odpowiedź immunologiczną e, organizmu, a w dół, jeżeli chcemy ją obniżyć. Kiedy masujemy w dół? Wtedy, kiedy mamy choroby autoimmunologiczne i wszystkie choroby, które polegają na tym, że organizm może być zagrożeniem dla samego siebie. Wtedy masujemy w dół. To są na przykład przy astmie, przy alergiach, przy różnego rodzaju chorobach autoimmunologicznych masujemy w dół, a w innych e, sytuacjach masujemy w górę. Tak więc w ten sposób możemy usprawnić e, takie e, oczyszczenie i wyrównanie energetyczne. E, bardzo Wam polecam, abyście takie zabiegi spróbowali zrobić przynajmniej dwa trzy razy i wtedy na pewno, na pewno, na pewno poczujecie się dużo lepiej. Krążenie energii wokół nas, jeżeli będzie wyrównane, spowoduje, że będziemy rzadziej chorować, nie będzie nam nic dolegać, będziemy lepiej spali. A, <laughs> a jeżeli chodzi o e, potem ten masaż limfy, spowoduje, że wewnątrz e, nas ta energia, ta chłonka i krążenie krwi będzie bardziej harmonijne i to doprowadzi nas do, do zdrowia, do wyrównania zdrowia i tak dalej. Dziękuję Wam dzisiaj bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten wykład się Wam przyda. Pokażę Wam jeszcze dzieciaki, które tu hałasowały. To są te dzieci, które się właśnie tutaj e, bawią e, chyba w pociąg. Siedzą sobie i bawią się w pociąg, mają taki karton i właśnie nam tu hałasują. Tak więc za mną e, panowie tańczyli. E, Też będziecie mieć bardzo urozmaicony dzisiaj wykład. Pamiętajcie, że w grudniu postanowiłem każdego dnia mówić o czymś związanym z bioenergoterapią i z refleksologią. Dzisiaj mamy drugiego grudnia i dzisiaj już skończyłem, ale każdego dnia będę coś e, publikował. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę miłego dnia.